Coś przyjechało. Ładnie, świeże. O, ci choroba. Jakiś baleno czy... Nie, baleno było większe. Nie przesadzajmy. Franek Mysza. Czy to Franek Mysza? Żartuję, to nie Franek Mysza. Ładna sztuka. W prądzie? Czy to inny wynalazek? Tiguanik, Sranik, Janik. Zawsze bitwa myśli jest.
No, nieźle się obraca ten.
Co to?
Nieźle mi kręci ten.
No, no, to chodzi później. Się trybka w głowie kręcą, co? Co oglądane było najfajniejsze.
No to bo mi się też podobało, no nie?
Które, które?
No to, to zgoda, nie?
Ta ostatnia, nie?
No.
Tam nie chodźmy, tam są graciki z tyłu. Przejdźmy na przestrzał. Będzie łatwiej i szybciej.
A to tak jak mówisz, to musi się spodobać pier pierwsze, patrzysz i ci się podoba, jak nie, no to
Musi być rzut oka i chwyt za serce.
sto siedemdziesiąt tysięcy. To było w granicy, no nie?
Tak jest, nawet jeden osiem mówiłeś, ale to...
No.
I tu jest super wyposażenie, z grzaną szybą, z kamerą. Wszelakie innej maści dodatki. Wszystko oprócz panoramy.
A tu panorama.
To wszystko, wszystko, wszystko w tym, w tym aucie, to prawda.
To idzie przewóz jeszcze, nie? Jak nie jeździłeś z panoramą, to nawet nie będą wiedzieli, że nie ma panoramy.
<laughs> O to chodzi. Nie zorientują się.
To u ciebie się fajnie wpływa, to? Już tak deszcz zaczął padać.
Romantyczny jest to.
No.
Tu, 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 tu po tej szybie. Fu. Przykopcił.
Jeździłem, ale to jeszcze nic nie było. Tylko tam po tamtej stronie nie było. Musi być.
Wszystko przenoszą, tak, wszystko jest.
Tam nie byłem z tyłu. Tylko to było wtedy.
Tak.
Pamiętam, że tam jedliśmy tego kebaba.
To dawno, dawno temu musiało być, tak.
Dawno, no, dziesięć.
Może być.
No ale jeszcze ładnej trójki nie, takiej nie widzieli, nie?
Nie, niestety same, same zwykłe.
Takiego zdjęcia. Samego laski są, nie?
Ta pakietowa była z przebiegiem dwieście tania, tylko miałem pakiet w środku.
dwieście dziesięć.
dwieście dziesięć tysięcy przebiegu, no. I też to osiemnaście i pół, jakoś nie pamiętam. siedemnaście i pół.
A twojej bęki jeszcze nie było? To ma być rok któryś?
Szósty Gold Edition.
Od czternastego w ogóle. Od czternastego.
Jak mówiłem, coraz więcej trójek jest nowych niż, niż starych, kurde. Halo?
Tak, z Audi A trzy kiedyś było dużo tego.
Napchane.
A teraz są tylko te nowe.
We wtorek ze mną widz jedzie po A cztery B osiem. Z piętnaście sztuk już się zostało.
Będzie rozdziewiczane.
Łubu dubu. piętnaście sztuk A cztery B osiem. A to już za cztery dni tu przyjeżdżamy. No piękne, ale nie kombi. I, i tu się na dużo.
Ma ile? Dużo.
Myślę, że dużo.
M-pakiet, wszystko ma.
Tu jest wszystko, jest kolor.
Zobacz, klocki w M-pakiecie. Performance.
Same te zaciski kosztują z pięć sześć tysięcy na Allegro.
Dobra.
Skoda biała też nie brzydka.
Jak się robi, no. Tobie?
Też, też rocznik już ci mówię. No cię choroba z tymi przebiegami.
To przełączam wszystko.
Czym to tu wajchować? Tym może. Tu się roluje teraz.
Jesteś blisko.
Nie, nie dogadamy się. Trip.
Nawigacja mówi, że jesteś blisko.
Ta. Spalanie.
Skręć w lewo.
Pierdziele, nie grzebie. Cię choroba wieje.
No i od razu pięknie, nie?
Oskubany. Tu już nie ma żartów. W ogóle nie było nigdy żartów. Z R S-ami. Bemeczka kombi. Gdzie jest?
No i te foteliki.
Zwykłe.
No, szmacianki.
I ona też zwykła, nie?
Taka zwykła, tak bez M. Bez M niestety. O! Mam dla ciebie kombi fajne.
Ładny.
No. Amortyzator główków.
Ten czerwony mówi?
Czerwony zajebisty.
To jest piątka.
Ależ kwadratowy. To były piękne czasy prawdziwej motoryzacji. Jeszcze otwarty. No fucie, choroba. trzysta dziewięćdziesiąt sześć przejechane. A fotel? A fotel w stanie, można powiedzieć, fabrycznym. Coś takiego. A co ty, Ksara, tu robisz? Ksarunia. Nie rób jaj. Spodzinki w napędach. Oktawia, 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 ta ma cztery na cztery. Tamta też. Ała, a ta nie. Gdzie ekipa są? Dobra, nie gubić ludzi, nie gubić ludzi. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie carVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.